Wielu rodziców mówi do mnie, że nie przeszkadza im, kiedy dziecko zasypia przy piersi albo lulane na rękach. Niemniej wykańczające są te niezliczone ilości nocnych przebudzeń. Jak to zmienić i dlaczego tak jest? Już mówię. Zasypianie to czynność automatyczna. Także kiedy maluch senny i zmęczony automatycznie zasypia przy piersi lub lulany na rękach o godzinie dziewiętnastej, tak samo automatycznie chciałby zasnąć w ten sam sposób o godzinie drugiej czy piątej nad ranem. Dlaczego? Ponieważ właśnie to pierś czy lulanie na rękach jest dla dziecka przepustką do krainy snów, tak samo jak dla mnie czy dla Ciebie poduszka. Zasypiamy na poduszce, chcemy spać na niej całą noc, a jeśli ona zniknie, budzimy się, szukamy jej, zasypiamy, kiedy ponownie ją odnajdziemy. Tak samo maluch zaśnie z powrotem po otrzymaniu piersi lub po ponownym lulaniu. Także jeśli chcesz zmniejszyć liczbę przebudzeń w ciągu nocy swojego dziecka, zacznij od wieczora, ponieważ maluch bardziej samodzielny wieczorem to maluch bardziej samodzielny w nocy. Jeśli Twoje dziecko zasypia pijąc mleko, dochodzi do tego również kwestia głodu, ponieważ maluch może chcieć pić mleko, bo chce iść spać, a może również pić mleko, bo chce jeść. Także zanim zaczniesz zmieniać sposób zasypiania, upewnij się, że Twoje dziecko nie jest głodne. Dodatkowo złe warunki otoczenia, przebodźcowanie, przemęczenie czy po prostu złe samopoczucie mogą przyczyniać się do większej liczby nocnych przebudzeń, także zadbaj również o te elementy. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, zajrzyj na moją stronę i do moich materiałów.